Prosimy o zabranie głosu panią doktor Zuzannę Kurtykę.
Szanowni Państwo, mieli zostać zniesławieni, zapomnieni, mieli zostać wyklęci. Dziś wracają zwycięzcy. Wracają, bo idea ich życia była piękna i wielka, bo złożyli swoje życie w ofierze dla następnych pokoleń, które ich wartości, takie jak honor, wiara, ojczyzna, uczciwość, wolność sumienia, odwaga. Te pokolenia przejęły ich wartości i dlatego my dziś tutaj jesteśmy. I dlatego co roku jest nas więcej i chcemy być godni, by nazywać siebie ich spadkobiercami. Zostawili bardzo jednoznaczny testament, a naszym obowiązkiem jest go wykonać. Janusz Kurtyka pisał we wstępie do książki Grypsy Łukasza Cieplińskiego Z celi śmierci. Pisał: byli przedstawicielami pokolenia niezwykle ofiarnego i patriotycznego, najlepszego w ciągu ostatnich 300 lat, które stworzyło polskie państwo podziemne, Armię Krajową i walczące u boku sojuszników polskie siły zbrojne i które po 1945 roku stawiło opór komunistycznemu zniewoleniu i które do gorzkiej starości było prześladowane, łamane, dyskryminowane przez władze komunistycznej Polski. Byli żołnierzami. Generał Anders powiedział: żołnierz opiera się na przysiędze, która jasno określa jego obowiązki. Jako żołnierz nie mam prawa wtrącać się do polityki, ale mam obowiązek przestrzegać, aby całość i suwerenność Polski nie była naruszona. Jak wyglądała suwerenność PRL-u? Pozwolę sobie zacytować fragment zeznań pracownika UB, wydany w 1952 roku w Nowym Jorku jako fragment materiałów CIA.
Chcąc ustanowić stalinowskie kierownictwo w Polsce do walki z kontrrewolucją i do szkolenia i do kierowania polską milicją, wywiadem i kontrwywiadem oraz siłami specjalnymi, władze utworzyły mieszany sztab konsultantów z Ministerstwa Gosudarstwennej Bezopasności i Ministerstwa Wnutriennych Dzieł, którzy byli nazywani doradcami, sowietnikami. Grupy wojewódzkie otrzymują stale instrukcje ze sztabu doradców, a ten zaś z kolei otrzymuje je z Moskwy. W lecie 1946 roku doradcom nakazano noszenie ubrań cywilnych. Pułkownik Kiriejew poprosił mnie o dostarczenie 100 ubrań z UNRRA. Zrobiłem to i ubrałem wszystkich 100 w amerykańskie ubrania cywilne z magazynów UNRRA. Jednym z zadań doradców było pozyskiwanie i szkolenie informatorów. Członkowie partii komunistycznej, organizacji młodzieżowych, ORMO powinni być aktywnymi informatorami. Według instrukcji, którą widziałem osobiście, na informatorów należało pozyskiwać elementy kryminalne. Instrukcja zalecała, aby co dziesiąta osoba na ulicy, na każdej ulicy, była członkiem aparatu bezpieczeństwa albo informatorem. Na przykład komendant milicji w Białymstoku, major Strzelczyk, posłał do powiatu Bielsk Podlaski prostytutkę z zadaniem wyśledzenia i ustalenia liczby partyzantów AK i NSZ. Wkradła się w ich szeregi, działała razem z nimi, poznała nazwiska niektórych dowódców i miejsce pobytu ich rodzin. 70 kilometrów od Bielska Podlaskiego wytropiła dowódcę partyzantów i przekazała go agentom UB. W 1946 roku został powieszony w Białymstoku, a oddziały partyzanckie doznały poważnych strat i zostały częściowo rozbite. Ich rodziny spotkały represje. Polscy historycy ustalili, że opis ten dotyczy śmierci Antoniego Rutkowskiego, Orła, dowódcy okręgu WiN Białystok. Bez wyroków sądowych, bez nawet spisywania danych personalnych. Zamordowano w Polsce do 1956 roku ponad 10 tysięcy osób. I pozwolę sobie przeczytać Państwu dalszy fragment tego zeznania, żeby pokazać, jak wyglądało to w rzeczywistości. Pewnego wiosennego dnia spostrzeżono psa ciągnącego ludzkie ramię przez podwórze domu przy ulicy Wasilewskiej w Białymstoku. Właściciel Rzemieniecki postanowił śledzić psa. Przez jeden dzień go nie karmił, a następnie wypuścił. Pies wydostał się na puste piaszczyste pole, gdzie przypadł do niewielkiego zagłębienia, zaczął w nim grzebać i wyciągać ludzkie kości. Ludzie próbowali wyjaśnić, skąd wzięły się tam zwłoki.
Pewnego dnia rodzice synów, którzy zostali aresztowani lub porwani z ulicy i nie wrócili do domu, dowiedzieli się, że tego samego dnia o 4 rano Czarna Wrona, czyli samochód UB, wywiózł ponownie w to miejsce kilka ciał, które zagrzebano. Ludzie zaczęli szukać, niektórzy rozpoznawali sąsiadów. Jeden z mieszkańców dzielnicy Wygoda rozpoznał swego syna, który został zamordowany bez sądu w podziemiach UB. Ojciec wykopał w nocy ciało syna i pochował go potajemnie na cmentarzu z udziałem księdza. Po paru tygodniach UB i sztab doradców dostali o tym informację. Natychmiast mężczyzna został aresztowany. W czasie rozprawy sądowej białostocki prokurator major Oleksy, były prokurator z Leningradu, obywatel sowiecki, zażądał dla tego człowieka 10 lat więzienia. Wyrok został wykonany. PRL nie był suwerennym państwem polskim. Niech o tym zaświadczy kolejny dokument. Żukow, ludowy komisarz bezpieczeństwa państwowego, który odpowiadał za sprawy polskie, pismo do KC WKPB do towarzysza Dymitra Manojskiego. W związku z telegramem Berlinga z 14 kwietnia 1944 melduje. Robotę kontrwywiadowczą w polskiej armii prowadzi Smiersz. To wywiad, informacja wojskowa sowiecka, którego organy istnieją w polskim wojsku pod przykryciem oddziału informacji Wojska Polskiego. Skład Wydziałów Informacji Wojska Polskiego jest kompletowany ze składu osobowego zarządu Smiersz, który kieruje jego działalnością. Funkcjonariusze Wydziału Informacji noszą polskie mundury. 2. Twierdzenie, że większość funkcjonariuszy oddziału Informacji Wojskowej to Rosjanie i nie znają polskiego języka, odpowiada rzeczywistości. Jednak trzeba zaznaczyć, że w dyspozycji Smiersz, NKWD SSSR i NKGB SSSR nie ma już więcej ludzi, którzy władają językiem polskim. Przed 1990 rokiem nigdy faktycznie nie przekazano kierownictwa kontrwywiadu wojskowego w ręce dowództwa Wojska Polskiego. Powtórzę jeszcze raz słowa generała Andersa. Jako żołnierz mam obowiązek przestrzegać, aby całość i suwerenność Polski nie była naruszona. Przypomnę słowa prezesa IPN-u i prezesa Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Janusza Kurtyki. Tradycję niepodległościową uważam za jeden z najważniejszych elementów tożsamości naszego państwa.
Żyjemy w czasach pokoju. Nikt nie żąda od nas ofiary życia, ale powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki jest w naszej teraźniejszości wymiar odwagi. Nie stawiajmy sobie pytań, jak zachowalibyśmy się w 46 czy w 47, to bezcelowe. Zapytajmy raczej siebie, jakie wydarzenia toczących się obok nas warunkują i opisują nam suwerenność naszego kraju, a w związku z tym i naszą postawę. Postawę chcielibyśmy tak o sobie myśleć, spadkobierców idei żołnierzy antykomunistycznego podziemia niepodległościowego. Jak oni zachowaliby się w stosunku do tych wydarzeń? Przyjmować ich postawę wobec rzeczywistości potrafią tylko nieliczni. Życzę dziś sobie i nam wszystkim, byśmy to potrafili, byśmy byli ich godni. Tak nam dopomóż Bóg.